Nie mamy co się oszukiwać, Simsy 4 nie są w najlepszej sytuacji w tym momencie, natomiast od dawien dawna tą grę ratowali moderzy, twórcy modów, którzy tworzyli modyfikacje na przeróżne tematy i w tym odcinku zapewniam was, że te modyfikacje, które wam pokażę, uratują waszą rozgrywkę na miesiąc albo nawet dwa, no chyba że jesteście kreatywni, to na jeszcze więcej, także let's go, robimy to, kochani. Mam szczerą ogólnie nadzieję, że nie będziecie mnie nienawidzić za to, ile modów wam dzisiaj pokażę, ale dzisiaj mam dla was około 20 nowych modyfikacji, które są naprawdę świetne i naprawdę no mnie zaskoczyły pozytywnie, jeżeli chodzi o jakość i jak się zacząłem zagłębiać w wyszukiwanie tych modów, to faktycznie tam było tego dosyć sporo. No zatem, moi kochani, widzicie już na sam pierwszy tutaj widok, jak jesteśmy w Simsach 4, że coś się zmieniło i pierwszą rzeczą, która się tutaj zmieniło, jest to, że nie ma tych denerwujących reklam po prawej stronie na temat wszystkich dodatków i mamy pierwszą modyfikację, którą dla was przygotowałem. Pierwsza modyfikacja, którą widzicie, to jest modyfikacja, która nazywa się Refreshed Main Menu od Simmatically, od Mateusza Polaka, który robi świetne modyfikacje i w tym momencie właśnie zaproponował on nam modyfikację, gdzie przyjeżdżają sobie samochody właśnie za simowym oknem i co jest najfajniejsze w tym wszystkim, to to, że ta modyfikacja jest dynamiczna. Ja to tak rozumiem, że to się zmienia na podstawie tego, jaką mamy godzinę po prostu w życiu, więc teraz dosłownie z moich okien można podobną część słońca, chociaż jest październik i o dziwo jest słońce, ale można właśnie takie promienie słońca przybijające się zobaczyć. Także tak to wygląda, jest okej. Coś takiego, wiecie, to jest takie bardzo odświeżające, jeżeli chodzi o to, wiecie, że wchodzimy od razu do naszej rozgrywki i widzimy coś nowego, więc to jest bardzo fajne. Ale przejdźmy od razu do kolejnej modyfikacji, która też jest modyfikacją od Simmatically i to jest zmieniony ekran ładowania na taki ekran właśnie, jak widzicie, z chmurkami, niebieskim niebem, więc też jest to trochę inne po prostu i no, ja jestem za tym, akurat jestem w save'ie, z którego nagrałem ostatni odcinek na temat modyfikacji z więzieniem, systemem prawa i tak dalej, więc do tego zajrzyjcie też, ale tutaj mamy dwie modyfikacje od Simmatically zaliczone właśnie teraz. Jeżeli myśleliście, że to był koniec modów od Simmatically, to nie, ponieważ Simmatically robi świetną robotę, jeżeli chodzi o takie modyfikacje właśnie interfejsu, UI-a i tak dalej. I na przykład kolejna modyfikacja bardzo mała, a która osobiście mnie bardzo ucieszyła, bo jak zapewne wiecie, jak nie macie, a nawet jak macie, bo ja przecież mam wszystkie pakiety do Simsów 4, to tutaj pojawia wam się taki bardzo nieznośny wózek sklepowy, który zachęca was i nakłania was do tego, żebyście zakupili więcej rzeczy i oczywiście kapitalistyczne EA chciałoby, żebyście wykupili po prostu cały sklep i wydali miliony monet. Także never again, bo jak widzicie, tego właśnie wózka zakupowego już tutaj nie ma i mi to bardzo poprawiło humor, jak się dowiedziałem, że taka modyfikacja jest, więc I guess wam też to poprawi, bo to jest naprawdę wkurzające, jak on to tam pulsuje i w ogóle No, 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 no. Kolejna kwestia. Jak wiecie, w Simsach mamy już 20 dodatków, mamy x pakietów i niektóre z tych dodatków i pakietów wprowadzają światy i tych światów robi się bardzo, bardzo, bardzo dużo, jak widzicie. I uwaga, Cinematically for the Rescue po raz kolejny, ponieważ pierwszą rzecz, którą możemy sobie kliknąć, to zawsze pokazuj nazwy światów, jak widzicie, i możemy sobie zobaczyć, jaki świat jest. Mi niektóre te właśnie miniaturki tych światów, w związku z tym, że tych światów jest po prostu tak dużo, przestają mówić cokolwiek, a teraz to jest mega duże ułatwienie, po pierwsze. Po drugie, możemy sobie te światy poprzestawiać i jeżeli jakiegoś światu, jakby wiecie, nigdy z tego światu nie korzystamy i poprzynosić również, jak widzicie, czyli na przykład, nie wiem, nie pamiętam, kiedy ja byłem w Forgotten Hollow, nie pamiętam, kiedy byłem w Granitowych Kaskadach, nie pamiętam, kiedy byłem w Promenadzie Magnolii, Newcrest chcę sobie wykluczyć, Strangerville nie. Sulani nie lubię, Glimmerbrook nie lubię, Britechester nie lubię, Evergreen Harbor nie lubię, Batu, get out the way, spoko, Tartosa może zostać, Moonwood Mill też niech idzie sobie, Kasztanowy Grzbiet spoko, Tamarank nie, no, czy Tamara niech będzie, Ravenwood niechętnie, North Highway, Innisgreen i Punkt Kibi niech zostaną. No i mamy, proszę bardzo, uwaga, uwaga, teraz zapisujemy sobie i mamy, jak widzicie, te światy. Pozostały tylko te, które chcieliśmy właśnie zobaczyć, tam się gdzieś schowały, oczywiście możemy sobie tutaj przywrócić później, ale uważam, że to jest świetna opcja, bo no ilość światów w Simsach 4 jest na ten moment lekko przerażająca, więc to jest taki dobry motyw na to, żeby właśnie sobie tutaj pochować rzeczy i też to wszystko fajnie zorganizować. Także zdecydowanie uważam, że jest to na plus kwestia. No i jeszcze sobie możemy, patrzcie, powiększać te światy. Ja na przykład lubię sobie tak na to spojrzeć, no nie, bo wtedy to wygląda po prostu dużo lepiej, jest to bardziej, jest to po prostu, wiecie, dużo, dużo bardziej czytelne, jak te światy są większe. No i kolejna kwestia z ilością rzeczy, które mamy w panelu Simologii. Ich było dużo, a teraz jak widzicie mamy pięknie wszystko posortowane po osobowości, po preferencjach simów, po osiągnięciach i rozwoju osobistym, po wizerunku publicznym, po wewnętrznej harmonii oraz lokalnych planach działania. Dzięki czemu mamy takie kategorie, a nie musimy sobie, wiecie, rozszerzać jak szaleni ten panel simologii po prostu i przejeżdżać w dół, scrollować jak szaleni. Teraz tego nie ma, więc ja uważam, że to jest świetna po raz kolejny modyfikacja, która jest bardzo przydatna i takie małe rzeczy są bardzo przydatne, także ja zostawiam sobie to zdecydowanie w mojej grze i również wam polecam, bo to po prostu usprawni wam waszą rozgrywkę w Simsach, a to jest na ten moment najważniejsze, bo no wiecie, jak ta rozgrywka teraz wygląda, no nie jest najlepiej, wiecie, no sami zresztą. <laughs> Także tak. No dobra, ale jak jesteśmy już u Boba i u Elizy, to sprawdźmy sobie jeszcze kilka modyfikacji, które chcę wam pokazać. Kolejną modyfikacją jest modyfikacja, która... Niech Bob coś przygotuje, może pierogi z warzywami. To jest modyfikacja, która podmienia interakcję jedzenia po prostu przy stole i animację bardziej, można powiedzieć, jedzenia przy stole, ponieważ jak sami wiecie, no Simsy 4 mają zaraz 11 lat i te animacje powoli, <laughs> raczej już bardzo szybko, można powiedzieć, zaczęły się nudzić, więc ludzie zaczęli tworzyć właśnie nowe animacje do poszczególnych interakcji, dzięki czemu to jest po prostu ciekawsze, wygląda inaczej. Oh, for real? For real? Dlaczego? Ugaś to, Bob, ja nie mam siły. Nie no, gaś, stary. Wiem, że jest pożar. Hello, Bob. Bob. No proszę cię. O co chodzi? Dlaczego tak się...
Eliza, pomóż mu! Ugaś chłopa swojego! Dobra, straż pożarna na szczęście przyjechała. Czy on umrze? Nie, po prostu nie spodziewałem się, że coś takiego w tym odcinku się wydarzy. No na szczęście się nie wydarzyło. <laughs> Dobra, także typowy odcinek z tego, <laughs> z modyfikacji KOSmo, nie? Musi tak być. No tak się zdarza. Dobra, wyjdźcie sobie, zjedzcie sobie jajka na toście. Ja już nie mam siły, po prostu idźcie sobie, panowie, tutaj, panowie strażacy. Mam nadzieję, Bob, że za drugim razem po prostu tego nie spierdzielisz. To jest bez przesady, to już ile można. <laughs> No cóż, zdarza się każdemu. Dobra, także idź teraz, wiesz co, może Eliza jest bardziej reprezentatywną osobniczką, bo nie wygląda jak spalony węgiel, więc może chodź Elisko ty i... <laughs> Tylko no oczywiście ona nie przy stole usiadła, nie, nie, po prostu mnie coś zaraz ściśnie. No dobra, teraz będzie jedzenie przy stole. No jak widzicie, ta animacja <laughs> jest smutną Elizą, jest trochę inna, jest bardziej realistyczna, mam wrażenie, bo tamta, no już po prostu po tylu latach przestała mi się podobać, więc to jest coś, co ja ewidentnie podziwiam, jestem zadowolony, że coś takiego wyszło i myślę, że można stawić temu okejkę. Tak sobie patrzę na te wszystkie moje modyfikacje i okazuje się w sumie, że bardzo dużo rzeczy, które mam dla was, możemy zrobić po prostu w domu. Kolejna kwestia, jak wiecie, tutaj mamy taki zwykły przełącznik do światła, a tutaj mamy taki, na którego możemy kliknąć i po prostu przełączać światło w danym pokoju. Mała sprawa, a cieszy. I to tyle, jeżeli chodzi o tę modyfikację. Natomiast mam jeszcze jedną fajną bardzo modyfikację. No dobrze, kolejna modyfikacja, którą dla was mam, to jest modyfikacja, która jest ultra, ultra słodka. I jest to modyfikacja, która nazywa się Ride Together, czyli jeździcie razem. I jest to modyfikacja, która umożliwia wspólne jeżdżenie na rowerze. I jak widzicie, mamy kilka różnych opcji. Mamy na przykład flirciarską jazdę, mamy taką ryzykowną, więc może weźmy sobie, zróbmy flirciarską jazdę z Elizą. Nie wiem, czy to mi automatycznie wybierze Eliskę? Tak, a Eliska podejdzie, Eliska podejdź, proszę. No Eliska podejdź, Eliska idzie, super. Ha, patrzcie na to. I ona, o Jezus! Bob po prostu spalony. Eliza na tej siedzi i czy będziecie jeździć, tak będziecie sobie na razie czekać, ja nie wiem. Boże, on ją tu obejmuje, zaraz pewnie ruszy. No i dobra, patrzcie, jak to wygląda. <laughs> Boże, Eliza, nie spadnij, proszę. Jezu, to jest mega słodkie. Dobra, ale musiał jeszcze inne zobaczyć, także złaźcie z tego roweru. Proszę was, zejdźcie. O, dobra, cudownie. Może jakąś taką ryzykowną zróbmy przejażdżkę z Elizą, why not? Aha, to jest to samo, co? Tylko po prostu on jej nie obejmuje teraz, także Jezu, <laughs> chłop nią rzuca. No, także fajne to jest, no nie? Także mamy taką, no i oczywiście mamy jeszcze taką standardową jazdę, że Sim sobie na siodełku tylnym, w sensie na tym, na bagażniku, <laughs> na bagażniku sobie po prostu jeździ, także sprawdźmy sobie też, jak to wygląda. O, Eliza, <laughs> dobra. Myślę, że będzie stała tam, także tak to wygląda. No i niby taka mała rzecz, słuchajcie, a cieszy, nie? Eliska sobie tutaj jedzie, patrzcie z nim, możemy tak kombinować, patrzeć, co sobie oni robią, ona sobie tutaj przygląda się i tak dalej, więc fajne to jest. No i wiecie, takie małe rzeczy są fajne w Simsach, ja to lubię, więc spoko bardzo. Kolejna modyfikacja, jak oni sobie zejdą, którą wam pokażę, to jest modyfikacja, która pozwala przypisać konkretny wiek naszym Simom w Simsów 4 w zależności od etapu ich życia, od niemowlaka właśnie po seniora. I żeby wejść w tę modyfikację, musimy sobie napisać testing cheats true.
I kliknąć sobie z shiftem na naszą simkę, jak widzicie, mamy coś takiego jak timelinesy i możemy sobie wybrać, tutaj akurat mi trochę nie pasuje, a natomiast Eliza faktycznie jest simką, którą jest młodą dorosłą. I młoda dorosła w tej modyfikacji to jest od 20 do 24 lat. Dorośli są podzieleni na wczesną dorosłość od 25 do 39 lat, a i późną dorosłość od 40 do 59 lat. No i seniorzy mamy od 60 do 75 lat. Więc możemy ustawić, chociaż mi to trochę nie pasuje, bo Eliza dla mnie to wygląda na 30 parę, natomiast faktycznie ona jest młodą dorosłą, więc dajmy, że ona jest no 24 lata ma. Jak widzicie, tutaj mamy jej właśnie cechę i możemy to przypisać każdemu simowi. I ja lubię sobie zawsze po prostu simom, jak wiecie, konwertować ich na prawdziwy wiek i co prawda tutaj nie ma jakiejś wielkiej logiki do robienia tego, natomiast fajnie tak mniej więcej sobie zdać sprawę z tego właśnie, w jakim wieku jest dany sim. Także tak to wygląda i tak możemy zrobić. Kolejna modyfikacja, którą mam, to jest zmiana właśnie pościeli i zaraz zobaczycie, jak to wygląda, jak Eliska sobie tam podejdzie. No i po prostu wygląda to właśnie tak, że robimy, jakby wiecie, ją do prania, no i mamy teraz świeżą pościel i możemy sobie, wiecie, simka sobie specjalny nastrój, że w świeżej pościeli sobie śpi. No i to jest takie naturalne, bo raz na jakiś czas pościel musimy zmieniać. No i dodatkowo też dostaniemy właśnie, jak nie będziemy zmieniać tej pościeli, dostaniemy nastrójkę, jak widzicie tu w przypadku, że mamy właśnie świeżą pościel, no to dostaniemy, że mamy po prostu tą pościel nieświeżą i simowie nie będą chcieli w tym łóżku spać, będą się budzić i tak dalej, i tak dalej. Więc to też jest coś całkiem spoko. Kolejna modyfikacja też związana z łóżkiem i związana z książką. Niech ja znajdę, czy oni mają w ogóle jakąś półkę? Okej, mają jakąś półkę na książki. Ważne jest to, żebyśmy mieli jakąkolwiek książkę w naszym ekwipunku i musimy sobie kliknąć tutaj wtedy na łóżko i kliknąć Read in Bed, czyli czytaj właśnie w łóżku. No i nasza simka będzie sobie czytać książkę właśnie w ten sposób, jak widzicie. I z tego, co ja jeszcze kłam, ona będzie te pozycje leżeniowe w łóżku zmieniać, więc niby, no właśnie, wiecie, te modyfikacje są małe, ale nie mamy takich tutaj właśnie animacji w Simsach, a uważam, że one są dosyć potrzebne, więc właśnie tak to wygląda. Czemu chłop do mnie dzwonisz? Wywalaj. W zależności też od strony łóżka, na której jesteście, sobie będą, jak widzicie, w innych tych pozach czytać. Na przykład na tej stronie ona będzie tak czytać sobie na boczku, jak widzicie, więc też uważam, że to jest całkiem spoko, że w ten sposób można to robić i też inaczej będą robić to faceci, inaczej będą to robić kobiety, więc taka mała modyfikacja, a uważam, że cieszy. Kolejna modyfikacja to jest dla wszystkich girlies, czyli jest to modyfikacja, jak widzicie, na stylową torebkę, którą teraz Eliza przedstawia. To jest torebka designerska, którą po prostu możecie nosić. Jak widzicie, mamy ją w wyposażeniu. Klikamy sobie carry i po prostu Eliska sobie z tą torebką może gdzieś wyjść tu i tam, pochodzić. Jak widzicie, <laughs> się odwaliła kochana na, że tak powiem, pogodę. Ech, no niezły outfit, to jakaś wróżka jeszcze nas przyszła. Także możemy normalnie sobie tą torebkę, jak widzicie, nosić i być bardzo stylowi lub mniej, jak zresztą widzicie przy Elizie. Ale mamy też kilka dosyć ciekawych interakcji, bo na przykład możemy się napić wody, możemy się wyperfumować, możemy sobie zdezynfekować ręce i zjeść sobie jakiegoś snaczka. Jak wcześniej widzieliście, też gumę do żucia, ale rozumiem, że tych interakcji jakoś tak nie można powtarzać, także mamy jakiegoś tutaj batona, elegancko, Eliska sobie go zjada, także może nam też poprawi trochę właśnie jedzenie, możemy się napić wody W międzyczasie i to jest naprawdę takie fajne, realistyczne i no, co powiedzieć więcej, ja uważam, że to jest mega coś, co powinniśmy używać. Proszę bardzo, mamy, ta odlatuje, mamy, jak widzicie, też perfumik, no takie to jest realistyczne, nie? Szczególnie jak wiecie, robicie jakieś zdjęcia, machinimy, jakieś takie rzeczy, no to myślę, że to będzie właśnie przydatne i tutaj też mamy właśnie dezynfekcję rąk i to po prostu jest fajne. Nie wiem, czy w ogóle nie ma jakby, wiecie, obiektu torebki w Simsach 4 jakby stworzonych przez twórców. To, tego nadal nie kłam, no ale tak jest i musimy to zaakceptować. No ale mamy dzięki temu modyfikację na to. Żeby pokazać wam kolejną modyfikację, to muszę poznać jakiegoś Sima. I kolejna modyfikacja nazywa się Extended Phone Calls. Jest to modyfikacja, która daje nam, czytam teraz, uwaga, robię wam tutaj czytanie ze strony twórcy, ponad 500 różnych powiadomień, około 30 unikalnych nastrójników związanych z rozmowami telefonicznymi naszych simów, w zależności od wieku, relacji rodziny, więc jak mamy jakichś kuzynów, rodziców i tak dalej, to mamy różne interakcje na podstawie tego. Natomiast niestety największym minusem, niech wiecie co sobie tutaj nasza Morgan Fires idzie do domu, bo ja chcę do niej zadzwonić. Niestety ta modyfikacja jest po angielsku i to jest największy problem. Natomiast jak będziemy chcieli sobie właśnie zadzwonić do Morgan, no to będą nam się pojawiać różne tutaj nastrójniki i różne właśnie powiadomienia związane z rozmową z nią. O, jak widzicie, it's always a pleasure to hear from you, talk soon. I tego jest więcej, bo jak widzicie tutaj mamy przeróżne rzeczy związane z tym, jak zadzwonimy do naszego przyjaciela, jak zadzwonimy do naszego rodzeństwa, jak zadzwonimy do żony, męża, jak zadzwonimy do dziewczyny albo chłopaka, do rodziców i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko związane z wiekiem, więc tego jest dużo i jeżeli uczycie się języka angielskiego, to dosyć jest to prosty język, więc fajnie będzie sobie to poćwiczyć. A mi to daje tylko trochę realizmu, bo to jest dziwne, że wiecie, dzwonimy i nie mamy nic od tych simów powiedziane i tak naprawdę my w Simsach 4 musimy sobie dosłownie wszystko, ale to wszystko dopowiadać i ja czasem nie lubię aż tak bardzo kreatywnie do tego podchodzić i wiecie, dopowiadać sobie dosłownie wszystko, więc w tym wypadku akurat uważam, że to jest dosyć przydatne i że to jest dosyć fajna modyfikacja, która dodaje trochę takiego, wiecie, takiej niespodziewalności, bo też widzicie, czasami jest właśnie, są tutaj jakieś zawstydzone właśnie nastrójniki, jakieś takie bardziej flirciarskie, jakieś takie poddenerwowane i tak dalej, więc jest tego całkiem sporo i myślę, że to jest warte tego. Kolejna modyfikacja to modyfikacja Bus Upon a Time, czyli dawno, dawno autobusem, coś takiego jak można to przetłumaczyć. I w tej modyfikacji chodzi mniej więcej o to, że pozwala ona naszym sim podróżować na dowolną działkę, zarówno zwykłe parcele, działki ukryte i tak dalej, i dodaje po prostu koszt podróży za to, więc mamy taki, można powiedzieć, system transportu. Także zobaczmy, jak to wygląda w grze. Możecie na przykład na swojej parceli postawić sobie taki przystanek autobusowy. Powiem wam szczerze, że chciałbym mieć taki przystanek autobusowy na swojej własnej działce, przy moim własnym bloku, bo wtedy nie musiałbym zapierdzielać 10 minut w deszczu, w polskiej pogodzie. To by było świetne. I możesz sobie kliknąć, jak widzicie, taki bus pass, czyli taką kartę właśnie buspasową, taką kartę transportową, którą będziemy mieli, jak widzicie. No i dzięki niej będziemy mogli właśnie transportować różne rzeczy i na przykład iść do jakiegoś tam lokalu za 5 simolonów, jak widzicie, No i rozumiem, że wiecie, teraz bus przyjeżdża i idziemy do danego lokalu, no nie, więc tak to wygląda, chociaż mi, o dobra, teraz zadziałało. Także tutaj musimy sobie, jak widzicie, mocno podziałać wyobraźnią. Lecimy do kolejnej modyfikacji. Kolejna modyfikacja, a raczej dwie modyfikacje, które mam dla was, to jest coś, co mam wrażenie bardzo wielu z was brakuje w Simsach i bardzo często mi mówicie o tym, więc w końcu taka modyfikacja została stworzona. Wiadomo, modyfikacje idealne nie są, natomiast to już jest coś i jest to fajny krok do przodu. I pierwsza modyfikacja to jest modyfikacja na funkcjonalny wózek dziecięcy, gdzie możemy dziecko wsadzić i to działa, a druga modyfikacja to jest modyfikacja, którą ja uważam, że jest bardzo potrzebna, czyli właśnie na wózek inwalidzki, więc totalnie to jest coś, na co ja czekałem od dawien dawna. Obydwie te modyfikacje na ten moment są jeszcze na Patronie za jakieś 20 zł, ale ta twórczyni 2 miesiące po wydaniu danej modyfikacji tą modyfikację udostępnia za darmo. No ale dobrze, na samym początku sprawdźmy sobie, jak to działa. Weźmy sobie tego małego dzieciaczka, jak klikniecie sobie w takie pole, no to ta młoda dama tutaj podejdzie sobie i no niestety, jak widzicie, wygląda to w ten sposób, ponieważ jest to zbudowane jakby na bazie roweru, natomiast jak sobie to już pominiemy, no to nie wygląda to najgorzej. I teraz weźmy twojego starego, żeby po prostu tym jako tako rowerem jeździł. No i jak widzicie, on sobie tak jakby wejdzie tutaj i normalnie może sobie dziecko na, jak widzicie, tutaj również spacer wyprowadzać i uważam, że naprawdę, no ta animacja tak naprawdę, <laughs> tam testowałem ten wózek, nie patrzcie się. Także uważam, że ta animacja jako tako wygląda naprawdę, o Jezus, w krzoki jakieś wleciałem, że ta modyfikacja po prostu wygląda dobrze i jak na to, że twórcy Simsów po prostu nie mogli tego zrobić, nadal nie wiem dlaczego, bo wydaje mi się, że to jest taka essential rzecz, jeżeli chodzi o Simsy i to coś, co było już w Simsach 3 i tutaj działa naprawdę dobrze ta modyfikacja, więc twórcy Simsów mogliby to zrobić. No wiadomo, czasami są jakieś tam twitche, gdzie on po prostu, wiecie, pójdzie trochę w inną stronę i tak dalej, ale naprawdę uważam, że ogromnej tragedii nie ma i że naprawdę to fajnie wygląda. Także teraz zróbmy to w ten sposób, ty już tutaj jej nie wóź, teraz będziesz po prostu moim statystą, który usiądzie właśnie na wózku inwalidzkim, także on teraz, jak widzicie, musi sobie usiąść i to normalnie działa w takim, tutaj ta animacja jest lepsza i to normalnie działa jakby, wiecie, krzesło. No i możemy normalnie właśnie też tutaj tą simką, jak widzicie, kliknąć, żeby ona właśnie tego sima wiozła, więc dla Maszynim super, jak chcecie, wiecie, otworzyć właśnie osoby z niepełnosprawnościami, co ja też mówiłem bardzo, bardzo często, że coś takiego w ogóle w Simsach powinno być od dawien dawna, no jeżeli moderzy to potrafią zrobić, to nie rozumiem czemu, o, piesek na smyczy. Więc nie rozumiem, czemu tego nie potrafią zrobić po prostu twórcy Simsów i za każdym razem ja to zastanawiam. No jak widzicie, trochę to twitchuję, natomiast nadal ja uważam, że coś takiego jest bardzo potrzebne i cieszę, że chociaż moderzy to po prostu rozumieją i że mamy właśnie takie rzeczy. Także tak to wygląda i ja jestem zadowolony. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim czymś i lecimy do kolejnych modyfikacji. Kolejna modyfikacja, która mi się strasznie, strasznie podoba, to jak mamy właśnie takie niemowlęta i mamy właśnie możliwość opieki nad dzieckiem, to mamy tutaj właśnie nową interakcję i to jest Take a Nap with Baby, czyli po prostu zdrzemnij się z dzieckiem. No i wcześniej mieliśmy takich właśnie drzemek, gdzie rodzic był po prostu blisko dziecka. Mi się wydaje, że to jest takie dosyć naturalne, że Dzieci w tak małym wieku po prostu drzemają z rodzicami i wiecie, ten kontakt fizyczny między właśnie rodzicem a dzieckiem jest ważny i zobaczcie, że tutaj właśnie ta mama może jakby sprawić, że ten dzieciaczek sobie uśnie i będzie z nią spał i ona zresztą śpi, jak widzicie, sobie drzemią i to jest takie słodkie, więc to jest kolejna rzecz, która po prostu uważam jest słodka i jest potrzebna i mamy w ogóle strasznie mało takich interakcji właśnie między rodzicem a właśnie niemowlętami. Wiem, że to jest dosyć nowa grupa wiekowa, ale nadal już jest w Simsach, kurde, z 3 lata chyba, więc nie kumam dlaczego, wiecie, nie dodali oni więcej interakcji, ale to jest coś, co jest naprawdę, naprawdę fajne. Nie powiecie, że nie. Kolejna modyfikacja, też związana z dziećmi, więc bardzo fajnie. Kolejna modyfikacja to jest modyfikacja na smoczek i też nie mamy smoczków w Simsach. Smoczki takie możemy sobie na spokojnie kliknąć i kupić za pomocą interakcji zamów na komputerze, jak widzicie. I zaraz ją sobie znajdziemy. Kulki, nie, nie, tutaj też nic. O, no i wyszedłem. O, i mamy Purchase Pacifiers, czyli właśnie zakup smoczka i mamy przeróżne, jak widzicie, smoczki. Możemy sobie kupić, nie wiem, kupmy sobie jakieś 3 na przykład i najprawdopodobniej będą one właśnie w naszym wyposażeniu, jak widzicie. No i możemy dać pacifiera, właśnie tego smoczka, do dziecka i jak widzicie, nasza Cory będzie właśnie mieć, gdzie ona jest. Boże, my <laughs> ją zostawili bez wózka tam, nie? Ona jest pod tym wózkiem, nie mam siły, jeszcze się stary wydarł. No jak widzicie, ona ma taki smoczek i co jest ważne, no to ten smoczek jako jedyny, to jest jedyna modyfikacja, którą ja znalazłem i to jest jedyna modyfikacja, w której smoczek faktycznie daje dzieciom jakieś uczucie ukojenia, a chyba tak, jakby poprawcie mnie, że nie miałem dziecka, więc nie wiem, ale wydaje mi się, że z reguły daje dzieciom smoczek po to, żeby je uspokoić. Więc no ewidentnie fajnie, że coś takiego zostało dane i że o takim czymś po prostu twórczyni tej modyfikacji pomyślała. Kolejna kwestia to jest to, że mamy kolejną modyfikację, którą chcę zaprezentować, to jest modyfikacja, w której dzieci mogą spać z rodzicami na łóżku. To też jest coś, ja chyba spałem z mamą, jakby nie chcę być, wiecie, no zdarza się, każdemu się zdarzyło. Do dobrego trzeciego, jak nie czwartego roku życia, jak nie dłużej, mają pewnie da mi znać po obejrzeniu tego filmu. I tutaj, jak widzicie, możemy spać na dużym łóżku i możemy sobie spać w ten sposób właśnie jako dziecko i chyba jak bierzemy sobie śpi, to też jest inna interakcja, że... O, czekajcie, bo to różne interakcje ma być. Też jest, wiem, interakcja w jakiś sposób, jak, chyba w zależności od tego, jak klikniemy, że właśnie, czekajcie, nie mogę tego wywołać, natomiast jest interakcja, w którym dzieci mogą też normalnie spać pod kołdrą w jakiś sposób, tylko nie wiem dokładnie, to jest chyba po prostu randomowo wywoływane, więc jeszcze raz niech ja spróbuję, może się to zmieni? Nie, dobra, no tak, ale uwierzcie mi, że też jest opcja spania pod kołdrą dla dzieci, także to też jest przydatny mod i uważam, że bardzo, bardzo na plus, że takie coś jest. No i ostatnia modyfikacja, którą chcę wam pokazać, to jest właśnie modyfikacja na temat więcej interakcji z dziećmi, których mamy nadal za mało, mam wrażenie. I jak widzicie, mamy tutaj kilkanaście nowych interakcji typu mierzenie temperatury dziecku, typu pytanie o to, jak było w szkole, dawanie leków i takie rzeczy. Wcześniej tych interakcji nie było, więc fajnie, że takie interakcje są. Na przykład możemy błagać o to, żeby nie pójść do szkoły I mamy też związanych z tych bardzo dużo różnych nastrójników. Niestety po angielsku, niestety. Natomiast ja mówię, słuchajcie, mnie nic nie nauczyło angielskiego, tak jak Simsy i modyfikacje, bo po prostu, no wiecie, to trochę wymusza w nas zrozumienie bardziej tych rzeczy, a te modyfikacje są naprawdę fajne, więc dlaczego by po prostu nie korzystać z tego, że mamy takie rzeczy do przeczytania i się nie pouczyć. Także tak to wygląda. No dobrze, moi kochani, także tak to wyglądało. To jest 20 modyfikacji do Simsów, które znalazłem w ostatnich miesiącach i wiecie, kompilowałem wam taki film. Mam nadzieję, że wasze modyfikacje będą dobrze działać, pierwsza rzecz. Po drugie, że wasze komputery nie będą mnie hejtować, ale zgaduję, że hejtują mnie od dawien dawna, bo po prostu wkładam do waszej gry miliony modyfikacji. Także tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tych modyfikacji, czy będziecie pobierać, czy któryś już mieliście, czy nie, czy będą wam potrzebne. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Do zobaczenia, buziaczki dla was i hej!